Witam, z tej strony Kuba Smaczewski z telewizji Strzelin. Chciałbym zaprezentować Wam dzisiaj stronę naszej telewizji, znajdującą się pod adresem w w w kropka telewizja strzelin kropka p l. Tak oto ona mniej więcej wygląda. No, żeby rozpocząć przeglądanie strony, polecam zamknięcie informacji o tym, że strona korzysta z plików cookies. No, jeżeli to wykonamy, to możemy cieszyć się przeglądaniem, przeglądaniem naszej strony. Strona oczywiście, jak wszystkie inne strony w internecie, posiada menu. Są to newsy, ogłoszenia, sport, gminy, instytucje, programy, reportaże i kontakt. O tym zaraz powiem więcej. Tutaj nieco poniżej znajduje się slider. Tutaj umieszczamy najważniejsze materiały według, według nas, które no, no są najważniejsze danego, danego okresu. No, poniżej jest mm, materiały, które można sobie oglądać. Tutaj, jeśli ktoś chce znaleźć jakiś materiał, no to wpisuje sobie szukaj i jakąś, wpisuje jakąś frazę, albo tak, albo, albo słowo i tutaj go wyszukuję. Później są um, reklama, partnerzy, z którymi współpracujemy, um, później losowo wybierane materiały, które warto oglądać. Tu są ikonki, po najechaniu na ikonkę widać um, tytuł tego materiału. No i tutaj jest ciekawa rzecz, archiwum. Jeżeli na przykład chcecie, jeżeli chcecie obejrzeć materiały z maja dwa tysiące trzynastego roku, no to klikacie i wszystkie materiały z tego okresu, jakie wyprodukowaliśmy, będziecie mogli oglądać. A więc tak, przechodząc już do przeglądania materiałów, tutaj w tej kolumnie umieszczane są wszystkie materiały, które produkujemy. One są opublikowane według kolejności publikacji. To znaczy produkujemy materiał, umieszczamy go na stronie, on jest publik-, każdy może go zobaczyć. Natomiast następny materiał umieszcza się nad nim, no i tak to są publikowane te materiały. Poniżej są, aha, i no jeśli ktoś chce sobie przeglądać te materiały według kolejności wstawiania, no to może kliknąć sobie tutaj jeden, dwa, trzy, cztery i przenosi go do strony kolejnych stron, kolejnych materiałów. No i poniżej wiadomo jest wtyczka z Facebooka.
I tu są wszyscy znajomi, którzy lubią naszą telewizję. Później jest informacje związane z kontaktem, reklamą, no i skąd nasi widzowie, nasi widzowie są. Dajmy na to, że ktoś chce oglądać tylko materiały z gminy Przeworno, no to wchodzi tutaj na gminy, najeżdża myszką, następnie klika w Przeworno, otwiera się strona, gdzie są tylko i wyłącznie materiały związane z Przewornem. No i analogicznie jest z innymi gminami. Kolejną rzeczą, jeżeli ktoś chce oglądać materiały związane tylko i wyłącznie z daną instytucją, na przykład liceum ogólnokształcące, no to najeżdża na instytucję, następnie liceum, otwiera się strona związana tylko i wyłącznie z materiałami z liceum ogólnokształcącego. Ok, a jak wygląda oglądanie materiału? No jeżeli jesteśmy już na stronie z, z liceum, z materiałami związanymi z liceum ogólnokształcącym, klikamy na pierwszy materiał. Apel z okazji Święta Niepodległości. Czekamy, aż się naładuje. No i jak na każdej innej stronie jest okienko z materiałem wideo, wystarczy kliknąć i ładuje się materiał. Jest czołówka, informacja, co to za materiał. No i oczywiście materiał. Poniżej jest opis, co to jest za materiał. No i tutaj można zostawić komentarz. Komentarz jest realizowany za pomocą Facebooka, czyli na przykład jeżeli napiszecie jakiś komentarz, no to on się umieści też na waszym wallu, na waszej stronie na Facebooku. No możecie to wyłączyć, możecie tylko zostawić, żeby komentarz zostawił się na, na naszej stronie. Jeżeli chcecie kliknąć, że lubicie ten materiał, no to oczywiście klikacie like, jest już piąty like. Tak wygląda z grubsza nasza strona internetowa. Zapraszam do korzystania, zapraszam do oglądania, zapraszam do komentowania, przekazywania sobie materiałów na fejsie. No, dziękuję bardzo, do usłyszenia.